Niech będzie pochwalony, szczęść Boże, kochani. E, słuchajcie, wczoraj, e, tak, wczoraj, przedwczoraj? Wczoraj wie, e, wieczorem, tak, wrzuciłam filmik e, o tym, e, jak wygląda Irlandia, jak będzie wyglądała Polska, kiedy e, Trzaskowski i jego ludzie, tym ludzie, którzy są e, po jego stronie, e, przejmą Polskę. No i co się wydarzyło? Wydarzyło się to, że rano patrzę, filmiku nie ma, został zablokowany. Dlaczego został zablokowany? Oczywiście się nie dowiemy, bo, ponieważ to zwykle bywa tak, że to jest jakieś automatyczne albo po prostu ktoś mnie tam zaraportował. Tak czy siak, w ten sposób udowodniłam, że y, państwo, które jest y, y, zarządzane przez stronę lewą, nie macie nic do powiedzenia. Y, cenzura w taki sposób y, zabiera ludziom wolność słowa. Także to po prostu było dowodem na to, że to, co mówiłam wcześniej, było prawdą. To jedno. Następna rzecz. Dostałam wiele komentarzy, nawet tam w tysiącach. Słuchajcie, po pierwsze nie jestem w stanie Was obserwować z powrotem, ponieważ to też blokują. Ja jestem w stanie powiedzmy dziesięć, kilkanaście osób dziennie obserwować, a później mi po prostu wyłączają tą opcję, nie mogę już tego robić. Także jak nie, nie odzywam się czy coś, no to czasami ta strona niestety mi na to nie pozwala. No i było kilka odzewów, jakieś tam głównie baby, głupie baby. Ja nie wiem, co z tymi babami, słuchajcie, ja już wielokrotnie mówiłam, że gdyby była taka możliwość, żeby, żeby kobiety nie miały możliwości głosowania, ja bym chętnie się do tego e, dołączyła, ponieważ widzę, że te kobiety to po prostu psują wszystko. E, Gdybym wiedziała, że w Polsce będzie bardziej na prawo, zrezygnowałabym ze swojego, w cudzysłowie, prawa głosu, bo tragedia. To, co one tam mnie wypisują, były, były jakieś tam, które pisały, że w ogóle to, co ja mówię, nie było prawdą. Oczywiście nie było żadnych argumentów, tylko jej opinia, że to nie jest prawdą. No i dzisiaj sobie otwieram media i widzę Letterkenny. Letterkenny to jest miasto położone na północy, jest tam około dwudziestu do dwudziestu pięciu tysięcy mieszkańców. Mała mieścina. Pamiętajcie, że Irlandia jest dziesięć razy mniejsza liczebnie od Polski. dwadzieścia pięć tysięcy mieszkańców i czwarty meczet w budowie. Czwarty meczet w budowie. Mała mieścina w porównaniu z całą Irlandią. Tak to tutaj wygląda. Następna rzecz, zbliżają się coroczne, czy coroczny festiwal dotyczący właśnie kultury. No znowu boję się coś powiedzieć, żeby mi tego nie zamknęli, ale wiecie, o co chodzi, związanego z meczetem. W, na stadio, stadionie, który może pomieścić do osiemdziesięciu tysięcy ludzi. To, to sobie wyobraźcie, na jaką skalę em, takie wydarzenie będzie miało miejsce. Normalnie W porównaniu z tym, jak, co się dzieje, kiedy jest święto, święto Świętego Patryka. Takie, takie to są liczby. Kolejne zdjęcie widziałam, że kolejny kościół został zamknięty i w nim będzie meczet. I słuchajcie, te osoby, które piszą mi, że nie wiem, o czym mówię, że one nic nie widzą. Wyobraźcie sobie, że na przykład ten meczet zostanie otwarty na drugiej stronie ulicy tych osób, one naprawdę nie będą nic widziały. Po prostu szkoda, szkoda gadać. No tak czy siak, dzisiaj też czytałam, że nie mają um, ludzi do pracy, jeżeli chodzi o e, dentystów, nie mają ludzi, to wczoraj słyszałam w radiu, nie, mia, nie mają ludzi do pracy, jeżeli chodzi o pracę na lotniskach. E, pokażę Wam tutaj Belfast, ale wczoraj kobietka mówiła o e, Dublinie, że przez to wszystko jest blokowane, że ciężko im e, operować z taką małą ilością ludzi. Znowu. No i wszyscy, wszyscy znowu mnie tam będą hejtować, a ja po prostu mówię to, co na bieżąco słyszę. I to nawet nie są jakieś ukryte wiadomości, to są wiadomości z pierwszych stron gazet. Następna rzecz, miałam jakieś tam e, głupie komentarze typu jest, jest, jeżeli mieszkasz za granicą, nie masz prawa. Słuchajcie, my mamy prawa i mamy obowiązki. Jeżeli przyszłoby do wojny, to też mamy obowiązek, żeby walczyć za naszą ojczyznę. Także mamy prawo głosowania, ponieważ na przykład musimy się e, w takim przypadku e, zaangażować w wojnę na przykład, tak? Druga rzecz, jeżeli chodzi o Polonię. Słuchajcie, tutaj mówiłam wcześniej, że Brown zajął z Mentzenem tak naprawdę drugie, drugie miejsce. Pierwszy oczywiście Trzask, ale wiadomo, sfałszowany. Także Polonia czasami bywa bardziej patriotyczna niż ludzie, którzy po prostu żyją, żyją w Polsce. Dlaczego tak jest? Ponieważ jak tracisz coś, to zaczynasz się nad tym dopiero zastanawiać. Ja jad-, jadąc do Polski nie mam z kim nawet porozmawiać o tym, co się w Polsce dzieje, bo większość ludzi um, nie wie nic na ten temat. Wiedzą więcej, co się dzieje w, w serialach, w e, kiepskich, niż to, co się dzieje wokół nich. Także wiedza człowieka, który jest z zagranicy, Polaka, który jest z zagranicy, najczęściej jest większa niż ludzi, którzy mieszkają na miejscu. Następna rzecz, słuchajcie, my kupujemy polskie produkty. Dużo polskich produktów zjeżdża do Irlandii, Anglii, Niemiec i my to kupujemy, czyli wspieramy. Trzecia rzecz, e, przesyłamy pieniądze naszym przyjaciołom, rodzicom, e, rodzinie, także te pieniądze zawsze są inwestowane w Polsce. Kupujemy domy, otwieramy biznesy, czy inwestujemy w Polsce w biznesy. Także to, <laughs> jeżeli chodzi o finanse, bo o, nie płacisz podatków. Słuchaj, ja płacę podatki, ty płacisz podatki i te wszystkie podatki idą do Brukseli. Albo do kieszeni naszej, naszych władców. Ty myślisz, że płaceniem e, podatków jesteś lepszym Polakiem niż ja jestem? Przecież to jest e, śmiech na sali.
Także my inwestujemy nie tylko naszym sercem, ale też ym, fizycznie staramy się być z wami. A to, że mieszkam, e, gdzie mieszkam, w moim przypadku akurat byłam dzieckiem, jak, jak z e, Polski wyjechałam i to była decyzja moich rodziców, oczywiście ekonomiczna, bo większość em, e, polskich em, em, ludzi, którzy wyjechali, no wyjechali za chlebem, tak? Bo była różna sytuacja. Nie wszyscy się może e, rodzą w takich rodzinach, które są w stanie utrzymać, em, e, e, jest się w stanie utrzymać w Polsce. No to wyjeżdżają, ale słuchajcie, nigdzie nie jest ani napisane, ani to nie jest jakoś takie, nie wiem, złe, żeby wyjechać. Jeżeli e, urodziłeś się w jakimś małym miasteczku, miasteczku i nie masz pieniędzy, nie masz tam pracy, jedziesz do większego miasta, e, czasami na drugi koniec Polski, żeby zarobić, tak? Moi rodzice na przykład wyjechali za granicę. To o niczym nie świadczy, bo ludzie mają prawo wyboru i mogą się poruszać, zawsze się poruszali e, w różne miejsca. Ja może kiedyś wrócę na, e, w, w czasie, kiedy będę miała już emeryturę. Albo wcześniej. Nie wiadomo, także nie oceniajcie, bo każdy ma e, innego rodzaju życie i ja też nie jestem w stanie teraz wziąć e, swoje dzieci, wyrwać e, z ich tutaj życia, bo nie mam do tego prawa. E, I przeprowadzić się, ponieważ mam takie widzimisię. Czy mam e, miłość do mojej ojczyzny. One się urodziły tu i one mają tutaj e, inny stosunek do tego kraju niż ja, więc ja muszę mieć, e, szanować ich de- decyzje i to musi być wspólna decyzja. Także ja nie rozumiem, e, dlaczego ludzie nie mają, nie włączają logicznego myślenia E, i myślą czasami tak jak przedszkolaki. No tak czy siak, słuchajcie. E, Zostałam, e, te, te wideo zostało zbanowane, ale nie martwcie się, mam e, kanał na, na YouTubie. Otwórzcie sobie YouTube, tutaj wam wkleję, gdzie i ten filmik tam dalej widnieje. Następnym razem będę się starała nie używać wyrazów, bo wydaje mi się, że są wyrazy, które po prostu oni od razu wyłapują i blokują. Także tyle na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.